Siemaneczko, z tej strony Avenisa, to jest taka mała informacja przed rozpoczęciem filmu. Dzisiaj nagrany Escape z Roxmb. Ja tak w ogóle bardzo wam dziękuję za 5000 widzów, ale w tej informacji chciałem wam przekazać, żebyście nie brali tego Escape'a na poważnie, bo praktycznie nie trafiliśmy na Escape'a, na naszą wersję Minecrafta, tylko na jakąś inną. I w niektórych momentach musiałem włączyć game moda, żeby coś sprawdzić, ale tym się nie przejmujcie, więc nie piszcie, cheatowaliście, o! Ach, teraz was zapraszam do oglądania tego filmu. <laughs> Mam nadzieję, że wam się spodoba. <laughs>
Jesus. No bo zobacz siebie.
Nie.
Z przodu. Co nie?
Okej, chodź, nagrywamy. Stań koło mnie, stań koło mnie.
O. Łaski bez. No ja czemu dostał?
Dobra, okej. Okej, zaczynamy. Więc... Siemaneczko, z tej strony Avenis. LOL! Hej, koleś. Kto to jest? Bot, okej. Okej.
Aha.
No dobra, to druga osoba to jest bot, jak coś. Więc tak, witajcie w specjalu na 5K. Dzisiaj ze mną jest JJ Joker.
Jakie było? Siema, siema.
Nie no, żartuję. No właśnie, Roxmb, bo miałem z JJ-em nagrywać.
Jaki Joker Rox jestem.
Więc okej. Więc gramy sobie w mapkę, w której musimy uciec z więzienia. I Rox, słuchaj, tu w tym kiblu był kamień i nie wiem.
Z okazji oczywiście 5000 widzów, tak?
Lol, miał... No, to był kamień w tej studni.
Kamień? Ale ja ten kamień tam zrzuciłem, bo ja się tu wkradłem przez sufit. Sam się zamknąłem w tym więzieniu.
Okej.
Zamykamy.
Dobra, teraz powiedz mi, jak wyjść.
Dobra.
Więc tak ma.
No musimy zasady przeczytać, to czytaj, ty znasz angielski.
Nie, ty czytaj.
Dobra, zasady. Możemy niszczyć tylko glinę, łóżka i nie możemy kłaść bloków. Czyli łóżka możemy rozwalać. Mamy normala, czyli jaki poziom?
Glina pod łóżkiem była. Ja rozwalam.
No patrz.
<gasps> Uj, o! Fuck, czekaj.
Czekaj, to zasady jeszcze nie przeczytaliśmy.
Dobra.
Byłeś tu od tygodni, jesteś głodny i słaby. Weź swój iron knife, czyli ten, no, żelazny, nie miecz właśnie, nie miecz, to jest nóż.
No mieczyk.
And your torch. Mamy pochodnie, pięknie.
Okej.
No i musisz spróbować jakoś stąd wyjść. Łóżka mogą być użyte jako checkpoint. No i jeden diament to jeden punkt. No słuchajcie, tak trochę na spontanie tutaj jestem z Avenisem, więc myślę, że będzie zabawnie dość.
Okej, więc jedziemy, Roxmb, bo uważaj, bo cię zniszczę. Czekaj. Co to jest?
Chciałem
A, żal, mogłem PWP wyłączyć.
Myślałem, że to Nilux.
Ej, tutaj jest mob grinder.
To musisz go zepsuć.
Ej, a możemy stać pochodnie, nie? Jo.
Fuck, zaraz zginę.
Schowaj się, masz złote jabłka.
Wow. Ciekawe skąd.
Dałem ci. Bo tu chyba była wersja Minecrafta, na której nie było ten, nie?
No dokładnie, dlatego musieliśmy sobie dodać.
No B, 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 B. Ale też głupi ten.
No to idź, ja idę rozwalić spawnera.
Nie, ja go oświetlę. Żeby się nie spawnował. Lol. Jabłko, Avenis, jedz jabłko. Okej.
Dobra, już chyba jest.
Niszcz zombie, zniszczyłeś go?
Ogarnięte.
Ale zobacz, tu się jeszcze szkielet spawnuje, lol.
O nie. Jest wielu zombie. Jest, creeper, wybuchaj.
Omg.
No dobra.
Wiesz, jakie mam bugi dźwiękowe?
Tak.
Czekaj, sobie trochę przyciszę dźwięk. Okej. Jest okej, teraz jest dobrze. Dobra, niszcz kałamarnice, one też są złe.
O, creepuś. No to gratuluję, 5000 widzów.
No dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Wow. Normalnie respekt.
A, widzisz, widzisz.
O, coś tu jest.
Okej, więc tak. Nie widzę tutaj nic. Czek, ej, właśnie, szukaj gliny. Musi być gdzieś.
<laughs> Stary, ja mam 4 diamenty.
O, patrz, tu jest coś nadal. Aha. Dankę. Czyli mamy 4 punkty, tak? Bo tam ten pisało, że diamenty to punkty.
Ja.
Lol, na pewno glina będzie gdzieś tutaj.
Teraz glinę trzeba.
Ten, szukaj. Tu gdzieś będzie glina.
Tak, mam już kolejne, już mam 6 punktów.
Lol, ty masz X-raya. A pa!
<laughs> Oczywiście.
To będzie moje. Patrz, tajne przejście. Lol, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że tutaj zeskoczyłem.
Dobrze.
Dobra. Się trochę boję.
Czemu spadasz? Co tam jest?
Murder room. Co to znaczy murder? A, lol.
Mordownia.
Okej, tego nie było.
Nie wiem.
Czekaj.
Muszę to zobaczyć.
Lol, szkielety mnie...
Murder.
Bo... Fuck! Skąd to się bierze?
To jest może ten. No, jak to się nazywa?
Spawner.
Tam gdzie się świnie zabija i w ogóle.
Co to jest?
O, glina.
Jaki koleś.
Co?
Dobra. Ale wiesz, co mnie zastanawia? Po co tu ten piston jest?
Ej, ja tu szukam teraz jakiejś ten.
Powiedz mi, a pistony były od 1.7.
Drzwi.
Pamiętasz, jak rok temu rozmawialiśmy, jak to będą pistony? Do ciebie dzwonię, że się nie mogłem doczekać, kiedy będą pistony, co na tym modzie jeszcze jechałem.
<laughs>
Na pistony, lol.
O, glina. No, to każdy raczej tak. Każdy się nie mógł tego doczekać. Murder room. Kurde, cały czas mi chodzi to po głowie.
Lol, może z ten, może z Tibi, bo w Tibi na jednym serwerze. Lol, nie grasz?
Nie, ja nie gram.
Przecież wczoraj graliśmy.
Nie gram.
No.
No jasne.
Lol, nie pamiętasz?
Nie.
Ale się boję ciemności.
Dziwne, jak ja się pamiętam. Czy to ze mną na pewno?
Tak, ja z tobą.
O nie, fuck, fuck.
Masz jabłka, pamiętaj.
Na przywitanie jeszcze.
Wow. A!
Ciebie!
Patrz, to jest tu, czekaj. A to spawner można niszczyć? A, fuck!
To już wolę go oświetlić.
Okej. Czekaj, uleczam się. Ten, musi zaraz mój sztylet skończyć, czy co to tam było? No, nożyk.
Nożyk.
Okej. To chodź może najpierw tutaj. Czekaj, tu jest kibel. Tam coś jest w tym kiblu. Skrzynka. Okej, mam dwa diaksy. Ile ty masz diaksów?
Ja mam diaksów chyba 6.
Czekaj.
10, wow.
A ja ci łóżko ukradłem? Ukradłem. Okej, co to jest? Łe, to jest farma zboża automatyczna.
Gdzie?
Tak, ty ją zbudowałeś, przyznaj się.
Tak, jasne.
Co to jest?
Ech.
Tłumacz, tłumacz. Ja nie umiem czytać. You find.
Nic, tak.
Okej, co tu pisze?
Mamy pchać te stoły naokoło jakby tak.
Ale jak pchać? Czym pchać? Tym...
Masz wajchę jakąś?
Co? Nie, ale myślałem, że tym penisem.
Szczur?
Co?
O, to otwarte jest.
A patrz.
Co to było?
No tu
To jest skrzyni tam.
No co? No tu była dźwignia, patrz. No tu też dźwignia za tabliczką. Lol, wyłącz ją.
O fuck.
Lol, wyłącz ją jeszcze raz.
Co jest?
Włącz i włącz.
O, glina.
Aha. Ale to jest sprytne, kozackie, to jest...
Stary. Wbijaj.
Czekaj, mój mózg tego nie ogarnia. WTF, co to jest?
Tam jest spokojnie, można iść? Można, dobra.
Zbroja, bierz sobie. Czekaj, był napierstnik, to ja biorę napierstnik.
The Forgotten Forest.
Miecz. Ja wezmę miecz, weź co jeszcze ten.
Zapomniany las.
Ja ci miecz dam. Lol.
Spoko. Mam nagoleniki i miecz.
Czekaj, teraz to założę. Teraz to założę ten.
Znaczy się kasku. Będę miał dwa kaski już.
Lol, bo zginiesz, uważaj.
Co ci zginę, synek?
Czekaj, postawię tutaj pochodnie. No, lol!
O fuck.
A! <laughs> LOL! A! Jaki koleś przeszedł przez drzwi! Roxmb, pomocy. Ja się boję.
<laughs>
Chodź tutaj do mnie. No, zaraz zombie drzwi mi wyważy. Jaki koleś jeszcze...
Ej, daj mi miecza.
O, chodź, mam jeszcze jeden tutaj.
Tam leżą moje itemy.
No, ale potem mi go oddajesz. To jest mój miecz.
To nawalaj ich.
Już. Muszę się najeść.
Jezus! No
Aha, fuck! Creepuś. No, lol, ale tyś mądry, twoje itemy przepadły.
nie później. Nie, leżą.
Gdzie ty je schowałeś? Skąd tu tyle pająków? Ły, patrz, jakie spidery, one sobie skaczą.
Hahaha.
Jak Spider-Man, widzisz? A nie, bo Spider-Man był pierwszy, lol, ajdź.
Zginąłeś. O czym ty mówisz?
Nie, bo były ten, bo te pająki tak się wyspinały i tak na mnie skakały, tak z góry.
<laughs> XD.
Spidermany jakieś, kurde.
LOL, twoje diaksy, bierz je, bo ci je ukradnę.
Stary, ja zaraz...
Znowu?
A, fuck!
Fuck, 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 fuck.
Znowu.
Czekaj. LOL, tu drzwi nie ma, co ty z drzwiami zrobiłeś?
Ale failowaty.
Nie.
Zjadłem.
Czekaj, zniszczę pająka.
Dobra, mam jabłuszka, jest spokojnie. Troszkę tego tu dużo, przyznam.
Czego?
No, tych wszystkich mobów, zombiaków i owaków.
Wiesz co, bo to chyba nie było robione na tą wersję Minecrafta, wiesz? I to nie było chyba trochę przemyślane.
Może się teraz respi tego więcej niż kiedyś, wiesz?
No. Tu raczej, że żelaznym mieczem dużo nie damy rady.
Ten las tam cały wysadzimy zaraz.
No i dobrze, patrz, lol. A swoje temki wziąłeś?
Fuck, <laughs>
<laughs> Lol, same... Lol, same creepery mnie tu biją.
Stary, to jest nie do przejścia.
Przejdziemy na luzaku spokojnie. Tylko będzie trochę lipa, jak nam się mieczy.
No oczywiście. Jak mnie goni 5 creeperów?
Lol. A, czekaj, oni... Czekaj, oni są...
O Jesus, to będzie chaos, nie?
LOL! 6! 6 creeperów, lol, uciekaj! Fuck.
<laughs> Czekaj, tu trzeba przejść gdzieś dalej bodajże.
Fuck, laga jeszcze mam.
Wiesz co? Wiesz, czego się obawiam?
No.
Obawiam się jednej rzeczy. Że my mieliśmy skakać po tych drzewach.
Jesteś pewien?
No tak było na screenie. Fuck, potem do tej dziury.
Czekaj, bo... Game mode 1. Czekaj, ja zobaczę.
Nie, nie patrz, nie oszukuj.
No ale wiesz, nie będziemy mieć fail ten. No dobra, może być to ten. To ja tylko zobaczę, oświetlę trochę, bo... Wiesz co, to było... Nie, raczej nie. Po drzewach nie.
Jezus. Zaraz się do bedrocka dokopię przez te creepery.
Lol, ale tu nic nie ma praktycznie. Ta, tutaj są tylko creepery i nic więcej.
Nie ma?
I nic więcej, Rox.
No to dawaj, no szukamy dalej. Jak rozwaliliśmy to może?
LOL! Cave!
Czekaj, tu są jakieś pochodnie.
To ja tam wolnie. Ej, szczerze, to tu chyba z tego lasu nie ma wyjścia.
Tak właśnie patrzę, patrzę i gdzie?
Nie.
Gdzieś musi być chyba, co?
No, lol, chyba gdzieś jest glina.
<laughs> No, ho, ho. No to miło, może już wysadzili tą glinę.
Wiesz co, nie sądzę, żeby tu było wyjście. Raczej nie. Lol, nie ma. Liści.
Nie ma wyjścia?
Cicho. Coś jest, ale...
Ja tu się z nimi bawię.
Okej, chodź. Znalazłem coś.
Jest coś, ty, dobre.
Lol, tepnij się do mnie. Ale ja to chyba oszukałem troszkę.
Dobre, dobre. No ale ja znalazłem, więc okej jest.
Aha.
Zamykaj te drzwi, bo tam te zombiaki wejdą zaraz.
Czy tam nie ma drzwi? Lol, sorry.
A nie można <laughs> kłaść bloków. Dobra, uciekamy.
Lol, spawner zniszcz.
Sorry, jak ja mam to przeskoczyć niby?
Czyli stara wersja Minecrafta się kłania, tak? Nie ma bata, żeby to przeskoczyć. Fuck. Fuck.
No, to było coś. Don't try... Don't go this way. To była glina. No i co teraz? A może pod wodą coś tam jest? Woda czy coś? Ale ja głupi diamenta <laughs> wyrzuciłem.
To może daj mi itemy i ty pójdziesz jako ten królik doświadczalny.
Spadł. Nie idę.
O fuck! No ej koleś! LOL! Dzięki, straciliśmy punkty i miecz. Ty zrobiłeś.
Co zrobiłeś?
TP Roxmb, okej.
Nic nie zrobiłem. Co to nam da, jak tak do lawy zapadniesz?
Dobra, zobaczymy. Okej.
<laughs> Chodzisz po tym.
Czyli tutaj nic nie ma.
Ej no stary, ty masz game moda.
Czekaj, co tu pisze? Don't...
Jaki fail.
A.
Don't go this way, nie idź tą drogą. Tam masz drugą drogę.
Okej, to chodź na górę. Game mode 0. Czekaj, ja spróbuję to przeskoczyć. A da się to przeskoczyć, pa. Da się, da się. Mhm.
Da się? No to co z tymi punkciorami, diamentami?
Nie mamy punktów, bo zginąłem.
Dobra, ja miałem 10. Ile miałeś? Ile miałeś punktów?
Patrz, lol. Jaki żal, nie przejdziemy tego. Okej, będzie trzeba dać taką informację przed początkiem filmiku, że escape jest sfailowany i takie inne.
Dawaj się. Jak się nie da przejść? Zobacz, patrz na Roxa. Zobacz, patrz. Ej, no tutaj się nie da, sorry. To są dwie kratki przecież. A może? Da się, patrz.
Okej.
Skrzynia.
Mieliśmy tam do góry iść, czy co?
3 diaksy. Dobra. Nie wiem, a to co jest?
Lol, do góry pisze wrong way. Czyli zła droga z tego co wiem, tak?
Wrong way. No. No to jest jakaś droga.
Czekaj, game mode 0 sobie dam, żeby nie było.
Jeszcze
Ale ja moje punkty straciłem, koniec.
Ha, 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 ha.
Dom, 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 dom.
O Jezu, zombie.
Czekaj, okej. No idę, ajdź!
Chodź tu do mnie.
Lol, nie mogę płynąć. Płyń, Avenis, płyń!
Ej!
Zamknij ci klapy, nie wpływ.
Się duszę.
Wiesz, dwubikacji jesteś?
Fuj! Nie, to taki fajny kibel. A ja kiedyś budowałem ubikację w Minecrafcie.
Wiem. Po co nam papier?
Papier do podtarcia, a reszta, żeby zrobić więcej tego.
I te inne bajery? You're so close you can almost taste it. Możesz to nawet spróbować.
Co jest?
Jesteś bardzo blisko, możesz to nawet spróbować, coś takiego.
Czy prawie koniec jest kapa?
Dobra, idź.
No, a masz mieczyk?
No, escape'a to. Dawaj, wbijaj.
To idź.
A.
Michale. Dwa.
Dobrze, Jakubie.
Fuck, creeper, ja się boję. A!
Creeper zaraz rozwali nam te tabliczki. <laughs> Ty Creeper nam tabliczki rozwali.
I teraz <laughs> nie wiemy, czy to był koniec. Tak?
Tak, piszę. You have complete my map.
Ach, udało się, więc tak, Roxmb.
Complete my map.
Myślę, że <laughs> Więc tak, myślę, żeby...
I love you guys.
Co?
Tak piszę.
Ajdź, lol, ledłem jeszcze na koniec. A więc tak, myślę, żeby jeszcze zrobić... Lol, czekaj, jakby ci to powiedzieć. <laughs> Myślę, żeby przed filmem dać ten... To się nazywa jakąś informację przed filmem, że to taki escape...
Jaką? No z tymi zombiakami to było naprawdę hardcore, za hardcore, <laughs> jakiś za hardcore.
No, że to był escape stworzony dla zabawy, okej? To było dla zabawy, dobrze? No właśnie, to nie był escape poważny.
Tak, to nie było żadne jakieś
A więc tak, to by było na tyle. Włącz sobie gamę moda, lecimy się pożegnać w niebie. Chodź. Tak, game moda.
game moda.
Chodź, tutaj. Ze mną.
Jezu, to nagadam. No nie wiem.
A więc tak, to by było na tyle.
Dobra.
Mamy nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że uda nam się dobić do 2 milionów łapek w górę, co nie, Roxmb? Czy dajemy 3? Czy dajemy 3 miliony?
Oczywiście.
Roxmb, dajemy 3 miliony łapek w górę, czy 2?
Co? No nie, to twój kanał, twój film.
Okej, więc dajemy...
Ja tam się nie odzywam.
A więc tak, więc dajemy 5 milionów łapek w górę.
Spadaj na dół.
Mamy nadzieję z Roxmb, że wam się podobało.
Nie wolno żebrać.
O, oczywiście Roxmb musiał mi zapłacić, żebym z nim nagrał. Więc... Co?
Kończymy.
No, papa, cześć.
Kończymy nagrywanie.
Okej, na razie.
Głupoty mówisz. <laughs>